Dzień dobry, cześć i czołem, drogi widzu. NgeloQuerro z tej strony w kolejnym odcinku CULTIC. Tym razem tutaj mamy The Crypts, mówiąc takim łamanym amerykańskim językiem. No, niby mieliśmy nadzieję na to, że znajdziemy się na powierzchni, ale niestety stało się tak, że prosto z kopalni dostaliśmy się właśnie do krypt. Co to może dla nas oznaczać? Na pewno nieciekawe doznania. One less fanatic to deal with. Dla pewności kulka w łeb. The Rising Dead, roughly translated. Steel yourselves, brothers. The soulless corpses that have overtaken the mines have made their way into the crypts as well. They may be imbued with the same flesh as us, but they do not follow the will. Nie wiem, co to może znaczyć. Trzy części mam na ulepszenia. Teraz pytanie brzmi, czy mogę ja sobie tutaj coś ulepszyć tak w sumie z tego, co bym chciał. Hmm. Możemy sobie wziąć tutaj lepszy magazynek. Dałoby się tam zeskoczyć? Pewnie się będzie dało, ale bez sensu, bo się zabijemy. Tylko strasznie mało amunicji mam i to mi się nie podoba. Tutaj niczego nie ma. Dobra, ruszajmy w takim razie. Okej. The pocket lamp allows you to illuminate your surroundings without compromising use of two-handed weapons. Okej, a jak ja to mam załączyć? Hmm. A, na T, no tak. Mogę to jakoś w miarę normalnie zdetonować. Uuu. Średnio mi się to podoba. Researcher Note zero four. The uncovery of the burial vault of the original Covenant has led up to some incredible discoveries about the imbuement process. This remaining seems to be of members that were imbued before death and thought their physical bodies have decayed.
The imbu- imbuement lingers. Yeah, the imbuement lingers, binding the bones together, but not physically. Perhaps the very marrow in the bones is imbued now, but either way, some invisible phenomenon binds the bones together. Could this the first documented case of a form of telekinesis? Okej, czyli coś ich trzyma przy życiu, ale nie wiadomo co i musi to być gdzieś ukryte. No, oczywiście, że zamknięte. Też nie zdziwiłbym się, gdyby któreś przejście trumny kryło sekret. Ogółem nie wydaje mi się, żeby byli tutaj jacyś kultyści. Bardziej celuję w nieumarłych. Hmm. Nie. Odporne. Tutaj na pewno się przyda dubeltówka. Masakra. Ha! No super. Najlepszy klimat ever. Myślałem, że będziesz skakał, ale jednak nie. Ja pierniczę. Troszkę się wystraszyłem. Okej. Mamy jakieś wyjście na górę. A w ogóle coś jest ukryte. Super. To najpierw polecimy sobie tam, bo były jakieś itemy do zebrania. No i drzwi w sumie. Czego się tu spodziewać innego. A co do tego tam przejścia, to przypuszczam, że być może będziemy zmuszeni tutaj gdzieś pływać. Kto wie. Checkpoint. Niech zgadnę, zacznie się tu odwalać coś dzikiego. O. Znowu ty. Wow. Aha. Tam się zabił.
No jest to jakiś plus dla mnie. Klimat w każdym bądź razie w dalszym ciągu jest bardzo taki mroczny. Okej. Jeszcze właśnie miałem mówić, tutaj jakiś biega dziwny. O proszę. Plus pięć do H P dostaliśmy. Bo zebraliśmy ten Imbued Parts, czy Bodies, czy jak to się nazywało. Zamknięte. Ale dosyć wysoko skacze ta postać. <laughs> A, super. Wy naprawdę pływacie? A ja naprawdę ich zabijam pod wodą? Uuu. Uhu. Okej. Tam sobie ktoś łazi. Ale to nas nie bardzo interesuje. O, wszystkich pozabijałem, tak a propos. Nice. Jak już wspominałem w którymś chyba odcinku, bodajże drugim, nie bardzo lubię takie skakane questy, znaczy skakane takie podwodne questy. No ale co ja na to poradzę? Czasem trzeba. Odwal się. Ale to było normalnie wyśmienite z takiego wyskoku. Dobra. A, wyżej nie wejdziemy, bo jest zawalone. Znaczy, zablokowane. No to wszędzie są w ogóle... Tam jesteś.
No i po tobie, panie kolego. Pytań... A, pytanie właśnie miało brzmieć, gdzie mamy iść, ale już wiemy, gdzie mamy iść. U góry też mamy jakieś części. Zaraz sobie zbierzemy na... nawet. Albo może i... Nie! A! Niewiele brakło. Zaraz to rozgryziemy. Te krety się nas nie i mają. Tutaj sobie to odpuścimy, ale przejdziemy tędy. Chociaż z drugiej strony chyba jednak tam nie doskoczę. Serio. Oj, ciężki to teren będzie, coś czuję. Ale spoko, gdybym... Ach. Ale spoko, gdybym w sumie z drugiej strony... No, tego się nie da wziąć do ręki, szkoda. Bo tak właśnie się zastanawiałem. Czy nie udałoby mi się właśnie wziąć tego boksa i po prostu wrzucić go tam i z tamtego poziomu bym se już wskoczył. Ej. Ja to jestem mistrz w kombinowaniu, także... No naprawdę zjechałeś z tego? Jakim cudem? Ja niestety jestem taki, że jak czegoś nie potrafię zrobić, to nie daje mi to spokoju do momentu, w którym właśnie tego nie zrobię. No i to jest właśnie ten moment. Jeszcze bardzo mnie interesuje to przejście tam akurat. A bo górą też się da przejść. Tutaj ewentualnie zrobimy tak, żeby zobaczyć, czy nie ma jakiegoś ukrytego przejścia, ale jedynie to w sumie jest amunicja. Dobra. Tam nie przejdziemy, bo te bramy są, kraty są zaspawane pewnie i nie da się ich w nijaki sposób otworzyć. Chyba że jakimś mechanizmem albo jakąś po prostu ukrytą ścianą, która w sumie to gdzieś tu może być. To jest jedynie lampa. No dobra, czyli jednak musimy tutaj chyba po prostu sobie tą górą przejść.
A, nienawidzę takich właśnie nieciekawych pomieszczeń. Dobra, i dajcie mi święty spokój. Obstawiam, że... No właśnie, ale śmierdzi mi to. Śmierdzi mi to tym, że mnie coś zaraz zabija. No jednak nie. No dobra. Co to jest? To coś mnie chce ugryźć. What the fuck? Ziomuś, nie połknąłeś jakiegoś klucza? Nie. O, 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 to mi się podoba. To się stało. Ej, można rozwalać głowę w ogóle kopiąc, e, kopiąc w nią. Nice. No i dam sobie łeb uciąć, że one teraz zaczną wstawać i zaczną mnie e, atakować. Dobra, ale tutaj chyba raczej niczego nie było i tu też w ogóle nie powinienem iść, bo tutaj już byłem. Powinienem po prostu sobie przepłynąć na dół, tam skąd przybyłem. I tutaj też przy okazji w ogóle były te właśnie pozamykane drzwi jakieś. O właśnie. On serio strzelał do mnie? Nice. Szkielety, które strzelają. Ciekawie. Ech. Tutaj jednak mimo wszystko najlepiej sprawdza się strzelba. Pozbierajmy sobie te wszystkie apteczki i tak dalej.
Nie, chyba raczej się nie da. Ale tu się da wyjść. Ja tu byłem w ogóle? Tak, byłem. Tutaj ziomutek na mnie skakał. Okej. Serio? Ja to przeleciałem naokoło, zupełnie niepotrzebnie. No ale dobra, mniejsza z tym. W takim razie wskakujmy na górę. No serio? Oh. Chociaż z drugiej strony to no właśnie, nie wejdę tutaj. Dobra, pomyślmy, gdzie ja mogę iść. No tutaj, ale to mi nic nie pomoże. Dlatego muszę iść tu. I płynąć sobie tutaj na wprost. A, no dokładnie, bo ja tutaj teraz niepotrzebnie chyba... O właśnie. Tego nie zauważyłem. Niepotrzebnie poszedłem do przodu. Bo tu też coś jest, dawaj to. Dobrze, że da się ich likwidować na taką odległość. Okej, sprawdźmy w ogóle, co tutaj właśnie jest. Nie, to jest permanentna krata, tu się nie da nic zrobić. Tutaj nie. I tu jest właśnie droga po schodach do góry, gdzie musimy się dostać. Najpierw oczywiście czeka nas tutaj mała eksploracja. Aczkolwiek tutaj właśnie przed chwilą byłem, tylko poszedłem, nazwijmy to na skróty. Ciekawe, czy ta brama przy, przy tym całym, przy tych całych katakumbach jest ta, którą musimy się wydostać. No, serio? No właśnie, bo tu jeszcze jest ten skarbiec cały. Z chęcią sobie przygarnę te dobrocie. Dobrocie, łakocie i witaminy.
Niczego niestety tutaj nie ma. Priest's orders, roughly translated. The order has come down from the High Priest. We're to destroy all of these infested creatures. The flesh we've imbued them ourselves with, that gives us strength and binds us to the will, has had an unfortunate side effect when imbued into corpses. The power of the will must have a mind to control it, otherwise it's just a force of chaos lost in our world. Okej. Skarbiec wyczyszczony, możemy lecieć dalej. No i super, bez większych jakichś tutaj problemów poradziliśmy sobie z przeciwnikiem. Tutaj z powrotem jak wrócimy, to też w sumie nie będzie żadnych chyba i nie było też żadnych drzwi. No dokładnie, jedyne co mogliśmy zrobić, to po prostu zupgrade'ować sobie broń na przykład. W ogóle mamy tutaj jakiś jakiś karabin snajperski chyba. No dokładnie. Na pewno się przyda. Ale nie będziemy na razie wykupywać żadnych ulepszeń, chociaż pod osiągnięcie przydałoby się ulepszyć jedną broń. Do maksimum oczywiście. O. Okej. Już wiadomo, po co nam ten snajper. Serio? Gdzie to jest? Tutaj. No dobra, trochę chyba przesadziłem. <laughs> Okej. No scope.
Pięknie. Jeszcze żyjesz? Uff. Tym razem wyszło. Strzelanie pod wodą po prostu jest O P. Nie ma żadnej ukrytej ściany, bo tu właśnie coś było i myślałem, że to będzie ukryte. Ale jedyne co było, to ten ziomutek, który niestety irytuje swoimi obrażeniami na e, tak jakby odległość. Siłą umysłu, telekinezją, nie wiem, zwał jak zwał. Blasting Plunger. Ciekawe, po co mi to. Chociaż w sumie, szczerze mówiąc, nie bardzo mam ochotę się tutaj wykłócać, po co mi to jest potrzebne i do czego. Po prostu zaraz znajdzie się tak jakby odpowiedź na to. Piękny headshot. A. Nie spodziewałem się, że akurat skoczy w momencie, jak ja tutaj będę sobie to e, chciał tutaj rzucić. No ale niech będzie. Dobra, to na razie niczego nie widzę. O Jezu. No niby dałoby radę tam przeskoczyć prawie. Jednak nie do końca. Kto by przypuszczał, że w tej grze będziemy się tak napieprzać z nieumarłymi. Ciężko aż uwierzyć. Aczkolwiek muzyka temu sprzyjająca jest bardzo taka fajna.
Dobra, nie będę tutaj do was strzelał. Wy po prostu zaraz sami wejdziecie w tą pułapkę. No, chociaż niekoniecznie. Kubany, gdzie on tam zaszedł w ogóle? Hell yeah. Dobra, tu już byliśmy. Retreat! Roughly translated, brothers, these creatures are beyond anything we can handle. Stay out of the lower areas of the crypt, pack up your equipment immediately, and report to the lift in the burial vault. This crypt is lost cause. There is too much flesh and bone now infested with the strength of the will. The will. The will brzmi jak jakiś boss ogółem, którym, nie wiem, będziemy zaraz walczyć. Nie, jednak nie. Ale ten skubaniutki to jakiś taki okultystyczny Terminator. Field Journal zero five. What the hell do I do? A few of the newbies decided that we whole hooded religious wacko look wasn't for them and opted out of the group. This morning I see in the paper that one of them is missing. I'm sure the others will follow suit. It's time to loop in the cops. This is way past the runaway kid job I was hired to look into. The Sullivans. They will, but not that well. In the meantime, it seems like the new jobs in this group are still chummy with me. I've been asked to help clean out of a building that apparently is to become a new meeting spot. I can't say no, not until the police can protect me. Okej. Wychodzi na to, że w końcu uciekamy tych podziemnych koszmarów. Dobra, przyspieszmy to. Zabiłem sto dwa na sto jeden? Co? Whatever. cztery na sześć sekretów, to nie ma aż takiej tragedii. Myślałem, że mi gorzej pójdzie. A, chociaż nie. Elementem tych podziemi jest jeszcze oczywiście kościół i z kościoła pewnie wyjdziemy dopiero gdzieś tam, gdzie mamy, nie wiem, w sumie iść. Ale tym zajmiemy się w kolejnym odcinku. Dzięki wielkie za uwagę. Do zobaczyska.